Witam wszystkich. W dniu dzisiejszym jest zadanie codzienne, które wymaga od nas Nissana G T R NISMO R trzydzieści pięć z dwa tysiące dwudziestego roku, czyli tego, który tutaj można w postępie w sezonie zdobyć. No jak widzimy, brakuje mi dwunastu punktów, więc możemy zrobić triala, możemy zrobić parę rzeczy, żeby te dwanaście punktów uzyskać. I jak zrobimy tutaj, to będzie sześć, dziesięć, no jak zrobimy te wszystkie sześć wyzwań, to będziemy mieli trzynaście punktów, czyli zdobędziemy tego oto Nissana. To może spróbujemy zrobić to. Hoonigan S jeden dziewięćset. Dobra, no to to jest tutaj. Nie wiem, czy mam jakiegoś Hoonigana S jeden dziewięćset, ale zaraz zobaczymy, czy mamy. Mam. Dobra, co tu trzeba zrobić? Jeszcze ile zdobyć? pięćdziesiąt tysięcy, czyli troszkę ponad dwie gwiazdki. Dobra, jedziemy z tym koksem. Zobaczymy, czy uda mi się zdobyć tym samochodem, ale myślę, że nie powinno być z tym najmniejszego problemu. O, jak ładnie się rozjaśniło. Czyżbym wyjechał z burzy piaskowej? No i zobaczmy. No i chyba zrobiłem pięćdziesiąt tysięcy, no to... I nowy rekord życiowy, popatrz. Cel sezonu ukończono. No i zobaczmy. No tu jest losowanie za to. Przecieranie szlaku. Mini B siedemset. I bramka zdobywcy. I zobaczmy teraz, co trzeba zrobić. dwanaście sekund, czyli troszkę mniej niż dwie gwiazdki. Mini, mini, mini. Mini. B siedemset, proszę bardzo. No to ruszamy. Bramka jest. A, dobra. Nie będę, nie będę się powtarzał, że bramki nie są moją ulubioną czynnością w tej grze. Pojedźmy tak trochę po... Mimo wszystko po... Nie po wodzie. No ale... Nie udało się. Nie po wodzie. Półtora kilometra.
Oj, to chyba był dobry wybór. Przejechanie na tą stronę rzeki. O! Żeby dobrze trafić. Idealnie. No i dwanaście sekund zrobimy. I kolejny cel zaliczony. Super, te koszulki to mnie po prostu rajcują na maks. Strefa pomiarowa. Otwartym czym? Zobaczmy, jakie samochody mogą być użyte do tego z otwartym dachem. No dobra, S jeden dziewięćset. Tu się kończy. A zaczyna się tutaj, dobra. To trzeba tutaj zacząć. S jeden dziewięćset, otwarty dach. O, zmieszczę się. Dobra, jedziemy z koksem. Jest otwarty dach. Jest S jeden dziewięćset. trzysta pięć i osiem. No mam nadzieję, że pojedzie tyle. Dobra. Teraz musimy utrzymać prędkość aż do końca strefy. Jakieś błędy pojawiają się na horyzoncie. Ta J pięćdziesiąt to jest dobry wybór. Ja ich nawet nie tuningowałem, jeśli chodzi o moc.
You have arrived at your destination. In two hundred meters, turn sharp left.
I ładny samochód. Zobacz teraz. Dziękuję. Fotoradar Tulum. No to może być gorzej. A, to też musi być Nissan G T R dwudziestego roku. Czyli tego nie zrobimy, dopóki nie wygramy tamtego. No dobra. Rajdowe potwory S jeden dziewięćset. Znak ostrzegawczy. Dobra, znak ostrzegawczy. Aha, dobra, tutaj. S jeden dziewięćset rajdowe potwory. Rajdowe potwory. Rajdowe potwory. S jeden dziewięćset może być. Trzeba skoczyć. sto trzynaście. Myślę, że bez najmniejszego problemu. sto trzynaście metrów. Tą leciutką furą.
You have arrived at your destination.
Proszę bardzo. Cel ukończono. Zrobione, dziękuję. Sezonowe gry na placu będę robił kiedy indziej. Ze znajomymi, może na, może na Twitchu.
To nie. To co, może to ogarniemy. Mitsubishi Starion S I osiemdziesiąty ósmy rok. Starion. O, proszę bardzo. Teraz trzeba spojrzeć, gdzie to trzeba zrobić. Przy fotoradarze na przejeździe w Pantano. Fotoradary. Przejazd Pantano. No nie wiem, gdzie to może być. A może któryś z tych nowych fotoradarów. Nie. O, no, przejazd Pantano. I zobaczymy. I zobaczymy, czy to jest to, ale no raczej nie widzę inaczej.
You have arrived at your destination.
Tryb fotograficzny, zdjęcie. Elegancko. Kolejny sukces. Powinniśmy móc odblokować teraz Nissana G T R NISMO. Jeszcze nie, jeszcze dwa punkty. Kurka, rurka. Horizon Open. Gry na placu zabaw. Wyścig królewski. A mnie interesuje gonitwa flag drużynowa. Trzy flagi muszę zdobyć. Trzy. Odebrać. Bez problemu. Manewr okrążający. Zdobył flagę jedną i się cieszy. No dobra, dawaj, dawaj. I tak mamy wygraną już w, w kieszeni, więc czy to wygramy, czy nie, to nie ma najmniejszego znaczenia. A może sobie oni zaliczą zadanie, a później może my? A co? Dlaczego by nie? Ale... Ach! Myślałem, że się uda mi już. No. Uda mi się zdobyć chociaż jedną flagę? Jedną mam, okej, dobra. Dobra, zdobywam punkt. Dobrze jest. Kurde, ale tak mnie musnął, tak delikatnie.
Bardzo mądrze. O, udało się. Są trzy punkty na moim koncie, ale to i tak nie o to mi chodzi. No teraz frontowy atak. Teraz już nie zdążę. Jak zabiorę im trzy razy flagę, to będzie git. To chyba zdobyłem trzy razy. To na pewno był trzeci, albo czwarty. Popsuli mi spoiler, no. Jak śmieli. Ale masakra. No dobra, niech będzie, niech już pojedzie. O. Pojechali. Cholera jasna, uciekł. Zwiał mi. Dobra, zatrzymali go. Ale mnie zatrzymał, skubany. Dobry. Dobrze to wyszło im.
Chyba mocno im przeszkadzamy. Ale czy może, może wygrają to. Dobra. Mam go. Jeszcze jedna i wygrają. Znaczy dwie jeszcze i wygrają. Gdzie oni lecą? Z tyłu. Ach. No to zdobędą już. Nie zdążyłem. Jest! Zrobione! Udało się. Czyli można zrobić Nissana, czyli można zrobić to. Jestem na przy stadionie akurat, to weźmiemy i to wykonamy od razu. Nissan dwa tysiące dwudziesty, proszę bardzo. Nie tuninguję go, nic z nim nie robię. Pojedziemy tak jak jest. I próbujemy zbić dziesięć kręgi w ciągu dziesięciu sekund. Uuu. Już, dziękuję. Dziękuję bardzo. Wyzwanie codzienne wykonane. A jak już mamy Nissana G T R z dwudziestego roku, to możemy próbować ogarnąć ten fotoradar. dwieście trzydzieści trzy i cztery dziesiąte. Zobaczymy, czy to się da zrobić bez tuningu.
Turn around when it is safe to do so.
Myślę, że, że powinno się dać.
You have arrived at your destination.
Jest. I uda się, proszę Państwa. Cel ukończono, dziękuję. Kolejna Huayra do... No i mamy prawie wszystkie cele zrobione.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za, za oglądanie. Wiem, że ten filmik wyszedł trochę długi, ale od razu jest parę celów z wyzwań wykonanych. Nie tylko jedna rzecz, więc myślę, że całkiem fajny filmik wyszedł i może należy mi się łapeczka w górę. Albo subskrypcja nawet. Fajnie by było. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.